Dzisiejszy odcinek poświęcę znowu prezentacji moich zakupów. Zakupy, powiem szczerze, że nawet się udały. Do mojej kolekcji dołączy kolekcjonerka, długo wyczekiwana przeze mnie, przegapiona na premierę. Trzeba było dosyć długo szukać, żeby kupić to w normalnej cenie, a cena tej kolekcjonerki, którą Wam za chwilę pokażę, dosyć wysoko zaczyna już skakać. Widziałem na OLX-ie wystawiana już jest po 2,5 tysiąca czy tam 3000 zł. No, takiej kwoty to nie chciałem na to przeznaczyć, ze względu na to, że ta kolekcjonerka była w dosyć dużym nakładzie i wydaje mi się, że te pieniądze są takie mocno zawyżone. Mnie kosztowała ledwie tam 1400, więc to było jeszcze do przełknięcia, a na premierę kosztowała ledwie 1000. A mowa jest, zaraz Wam pokażę. Dla chcącego, który uruchomi swoje kontakty. Nic trudnego, jak to mówią. I mowa tutaj była o Elden Ring. Unboxingu żadnego nie będę robił, ani z tych rzeczy obecnie, bo jest to nowa, zafoliowana, posiada plomby, wydanie na brytyjski rynek, więc mamy tutaj angielską okładkę, dokładnie takie coś, co mieliśmy też w Polsce, to wydanie mieliśmy w Polsce swego czasu. No i to wydanie przegapiłem. Mam tutaj drugie pudło. Kolega wszystko podzielił na dwa pudełka, ze względu na to, że te kolekcjonerki tutaj mają swoje gabaryty. No, tak jak widzieliście, Elden Ring to było jedno pudło zapakowane dobrze, więc dla mnie to jest najważniejsze, żeby tarło w ładnym stanie. To, że ja zapłacę za tą wysyłkę te 100 zł, przesyłkę kurierską, to nie gra roli. Patrząc na ceny, jakie są w Polsce, to zaoszczędziłem sporo pieniędzy. Tu już będzie tego więcej i to będzie wszystko przeplatane nie tylko z grami, ale też mam trochę filmów, ale filmy będę starał się odrzucać, bo nie mają nic wspólnego, to jest prezentacją gier, że tak powiem, nie?
To też dosyć długo przeze mnie szukane nowe folii Risen i wydanie brytyjskie. To wydanie kiedyś było u nas na rynku polskim oczywiście, dawno temu wyprzedane, dawno temu już po prostu zniknęło w czeluściach piekielnych, jak to się mówi. Wydanie zafoliowane, tam podejrzewam, że jacyś może nieliczni gracze, jacyś, którzy kupili to kiedyś i nie ograli, to mają to gdzieś tam w folii, pewnie teraz się tym cieszą, nie? Więc pomijając wersję PC-ową, to też od tego zaczęło się na Xboxie. Na Xboxie port był dla mnie niegrywalny, ale to nie jest prezentacja i miejsce dla tej serii, żebym teraz na tym się rozpowiadał i opowiadał o samej serii, o tej grze. Tak czy inaczej, mam praktycznie serię już sobie uzupełniłem wydaniami, jakie mnie interesowały i jestem z tego naprawdę zadowolony. Więc
This cave seems a little eerie. Let's find a different way, please. This doesn't feel right.
Zadowolony. Więc lecimy dalej. O, to jest całkowicie przypadkiem kupione i całkowicie, nie tylko przypadkiem, ale też dobrej cenie kupione. Mumię, całą trylogię filmową lubię. Mumia to też są dosyć fajne gierki, właśnie zwłaszcza na te przenośne konsolki. Więc postanowiłem sobie uzupełnić serię filmowo-grową, więc ten oto tutaj egzemplarz trafił do mnie za niecałe tam 20 funtów. Było dosyć tanio, a z tego względu, że gry tu nie ma. Grę mogę dokupić za kilka funtów, nie ma z tym żadnego problemu, ale pudełeczko problemu, ale pudełeczko znaleźć w ładnym stanie jak to, to już jest problem i stanowi to nie lada wyzwanie czasowe. Kolejna gierka to jest Zetka. Od razu w protektorze widzę, ktoś sprzedał mi to w protektorze, nawet nie wiedziałem, że protektor jest. Uzupełniłem całą kolekcję już teraz obecnie serii Z.
Help! Help! You got it. Unit reporting. We're on our way. Unit reporting. Let's do it.
Serii Z. Będę mógł się tą serią naprawdę już zająć w najbliższym czasie, a Zetkę naprawdę lubię. Spędziłem przy niej sporo czasu. Liczyłem, że powstanie jakiś tam remake, jakiś konkretny remaster, ale to nie nastąpiło, więc zajmę się tym, czy po prostu tym, co jest obecnie na rynku.
Lecimy dalej. No. CD case'y, takie uzupełniacze do moich big boxów, to jest akurat nieważne. O. Kolejny boksik to jest gierka na Sega CD. Kupiony z jednego prostego względu. Jest tutaj Golden Axe. Golden Axe było wydane właśnie w taki sposób, jeżeli chodzi o wersję na Sega CD. W takim kompilacji kilku gier właśnie z Segi. Tu jest także Shinobi, z tego co widzę, Street of Rage bodajże, jakaś ścigałka i coś tam jeszcze. Jest Super Monaco Grand Prix, jeszcze to jest. No. Taka fajna kompilacja kilku gier na płytce, gruba instrukcja, ładnie wydane. To wydanie Wam bliżej też pokażę przy okazji prezentacji Golden Axe, Golden Axe, którego w wielkich bólach w końcu skompletowałem. Jestem też z tej serii naprawdę zadowolony. Zadowolony. Więc lecimy dalej. Co my tu mamy? Unikacik, ale oczywiście unikacik jako gra w folii. Zajęło mi trochę czasu, żeby dorwać nówkę fabrycznej folii. Jest to nietanie, bardzo, bardzo, ale to bardzo rzadko się pokazuje. Jak na taką grę, która sprzedała się w dosyć dużych ilościach i używkę można znaleźć bez problemu, bo jest tego naprawdę sporo i na Xbox, i na PlayStation, tak wersję PAL po angielsku, nowiutką folii fabrycznej naprawdę jest niełatwo znaleźć. Moja seria jest prawie kompletna, jeżeli chodzi o Indiana Jonesa na konsolę. O, co mamy dalej? Niedawno mówiłem Indiana Jones, pokazywałem Indiana Jonesa i jeszcze kolejnego tygodnia udało mi się upolować to oto wydanko na Game Boya. To oto wydanko, także moja seria właśnie jest bardzo, bardzo bliska ukończenia. To jest ta zręcznościówka The Last Crusade na podstawie części trzeciej filmu i również do tej, jeżeli chodzi o zakończenie zbieractwa tej serii zręcznościowej, to będzie się nie kończyło na NES-ie, ale raczej europejskiego wydania nie znajdę, bo nie dość tego, że rzadko się pojawia, to jeszcze kosztuje krocie. W stosunku do amerykańskiego kosztuje krocie, no i różnią się głównie okładką, prawda, no to jest sobie tam PAL, to jest NTSC, ale wielkich różnic pomiędzy nimi takich nie ma, żebym po prostu chciał wykładać na to tyle kasy albo czekać ileś lat, zanim się to w końcu pojawi w pudełku. Bo egzemplarze, które są, kosztują 500-600 funtów, nikt tego nie kupuje i to są egzemplarze naprawdę bardzo brzydkie. Jeżeli są pudełkowe, to są brzydkie, te pudełka zniszczone. No nie przewiduję po prostu zakupów takich podniszczonych pudełek, takich brzydkich wydań, żeby po prostu, aby tylko odhaczyć, że kupiłem wydanie w palu.
Wydanie od paru. No i tutaj mamy kolejną gierkę na Wii. Tym razem jest to Broken Sword, wersja reżyserska. Nigdy nie grałem na Wii, przyznaję się, nawet się nad tą grą nie zastanawiałem kiedyś, żeby ją kupić, ale tę serię bardzo lubię, mam do niej bardzo duży sentyment. No i tak, kupiłem, była dobra cena, niecałe 20 funtów, jakby ktoś pytał.
If you want to find out who killed your husband, then you let me do the job, not the police.
Why? How do I know I can trust you?
Your husband invited me here today because he needed me. I think he knew somebody wanted to kill him, and he knew I could help.
I doubt it was your database he was after.
You're wrong. I was onto his killers already, I am sure of it. Please, you owe it to him.
20 funtów, jakby ktoś pytał. Kolejna seria, którą już zdobyłem na wszystkie platformy, jakie wychodziła, to jest Overlord. Nie kupiłem, to jest oczywiście też wydanie nówka folii, podobnie jak ten Broken Sword, na takie konsole to kupuję tylko nówki folii, używane mnie nie interesują, chyba że do ogrania, bo nie ma jej na danym sklepie, nie mogę kupić, no to używaną wtedy też kupię, żeby sobie taką gierkę ograć. Overlord nigdy nie ograłem na Playu, tylko skończyłem obie części na Xboxie, wbiłem w obu calaka. Wadą obu gier było to, że nie były po polsku, po polsku zrobiono, wydano tylko na PC-ta, ale niestety konsole w Polsce były traktowane w owym czasie strasznie po macoszemu. Dodatków nie spolszczali, jeżeli spolszczyli podstawę, to dodatek był całkowicie często pomijany, lub nawet podstawa była pomijana, nie spolszczono też nic, a chociaż gra była po polsku na przykład na PC-cie, to nie przewidywano jakichś za większych zarobków i takie spolszczenie nigdy nie trafiało na konsolę, nawet w patchu w późniejszym czasie. Zdarzało się, to były takie wyjątki, ale te wyjątki to było naprawdę coś bardzo rzadkiego. Pamiętam chyba Call of Juarez i tam parę innych gier dostawało te patche później do ściągnięcia i można było zagrać sobie w języku polskim. A szkoda, że wszystkie gry tego nie dostawały w późniejszym czasie, ale chociaż mogłyby dalej dostawać. Nie? Co my tu mamy dalej? O, jest to Tomb Raider na PSX-a z lekko uszkodzonym pudełkiem, ale zawartość cała jest w idealnym stanie. No, nigdy się nie uda nic kupić w idealnym stanie i takim, jakim byś chciał, choćby nie wiem co, zawsze jakieś będzie małe, ale no. Pudełko będzie do wymiany, ale z pudełkiem frontem przednim myślę, że problemu nie będę miał do wymiany. Tych pudełek jest bardzo dużo do kupienia. Ale zawartość, książeczka i tak jak patrzyłem, okładki, wszystko w super stanie jest jak nowe.
No i nie kosztowało mnie ledwie 10 funtów. O zakupie nowej folii nawet mowy nie ma, bo nie mam zamiaru wykładać na to 500-600 funtów, czyli oni sobie tam życzą jeszcze szukać to nie wiadomo jak długo. Lubię tą serię, ale nie aż tak. No i kolejna gierka, którą wam pokażę. Kolejna seria, którą zbliżam się już powoli do zakończenia w kompletowaniu i którą to gierkę naprawdę lubię, ale część drugą jej nie mogłem nigdy ukończyć, bo nie miałem wtedy takiej konsoli. Jest nią Nightmare Creatures, część druga na Dreamcasta. Podobno wersja Dreamcasta jest dużo, dużo ładniejsza od PlayStation, więc na pewno tą wersję będę ogrywał. Zwłaszcza, że część pierwsza zrobiła na mnie jakieś bardzo pozytywne wrażenie, a część druga słyszałem, że jest po prostu fenomenalna, nie? I ukazała się tylko na PlayStation i na Dreamcasta właśnie. I tu mam wydanie brytyjskie, jakie chciałem mieć. Kiedyś miałem z krajów flamandzkich, więc pozbyłem się tego i teraz kupiłem to wydanie na rynek brytyjski i jeszcze niemiecki i francuski, z tego co widzę teraz tutaj po okładce z tyłu. Więc również jest w mojej kolekcji, w ładnym stanie pudełeczko nieponiszczone i jestem z tego zadowolony. Jedna z ostatnich już gier prezentacji jest w super stanie Cannon Fodder na Sega Mega Drive. Cannon Fodder trafił praktycznie rzecz biorąc wtedy wszędzie, na co się dało. Na pecety, na Amigę, na konsole przenośne, stacjonarne. Było wszędzie. Część pierwsza ukazała się wszędzie. Część druga nie miała takiej popularności ni wzięcia, ukazała się tylko z tego co pamiętam na PC i Amigę i nigdzie więcej. No, nie udała im się jak część pierwsza. Część pierwsza jednak to było to. To było to. Ta wojna nam się podobała. Czy wojna w części drugiej już nam się tak nie podobała. Pomijając to, że była ale to bardzo, ale to bardzo trudna i niektórym się to podobało, to jednak sam klimat tej walki, tej wojny w jedynce był fantastyczny, łącznie z intro, jaki ja na Amidze widziałem i naprawdę zrobiła ta muzyczka na mnie wtedy pozytywne wrażenie. Stan jest super z tego co widzę tutaj, łącznie nawet plombę ktoś nie wyczyścił, zostawił ją, żeby była sobie też taki fajny, miły akcent. No i pudełeczko, naprawdę okładeczka, wszystko jak nowe. No i cena niecałe 25 funtów. Nawet się nie było nad czym zastanawiać. No i ostatnia gra, przedostatnia kolekcjonerka, jaka się ukazała, nowa folii, kupiona za 70 parę funtów w licytacji. Nie jest tym samym, co było kiedyś, tych poprzednich, to mieliśmy soundtracki, mieliśmy tam karty do grania, mieliśmy tam artbooki.
What have you learned lately?
No, wydania były bogatsze. No tutaj teraz patrząc na to wszystko, naprawdę, ale to naprawdę w porównaniu z tamtym, co kiedyś było, to jest, nie ma co porównywać.
Keep an eye out for anything interesting.
Jakościowo to wszystko spada. No ale dobra. Ostatnia gra dzisiejszej prezentacji, która zamyka ten pokaz. I to byłoby na tyle. Wszystkim dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne moje odcinki.